Witamy serdecznie w programie Zimne Dranie, który jak zwykle podsumowuje weekend ze skokami narciarskimi. Michał Korościel, kłaniam się, w studiu są goście Igor Błachut, Jakub Kot.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo ważna informacja, proszę Państwa, nagrywamy ten program tuż po zakończeniu konkursu w Lahti. I w związku z tym pytanie, najbardziej zmęczony jesteś ty, bo gadałeś 105 minut razem z Markiem. I powiedz tak szczerze, albo nawet dłużej, jakie uczucia ci towarzyszyły?
Trochę dłużej chyba nawet.
Czy to była frustracja, czy to była...
Nie no, euforia oczywiście od początku do końca.
Jak bardzo chciałeś użyć wulgaryzmu, licząc się z konsekwencjami?
Nie, w ogóle. No, <clears throat> trzymaliśmy kciuki, żeby jednak dowiózł do końca to zestaw jury i dowieźli, z trudem, ale dowieźli. Należało się spodziewać, że po jednej serii się to zakończy, tym bardziej, że mówisz o konkursie, który trwał ponad godzinę 50, ale wcześniejsze były kwalifikacje, które znacznie dłuższe niż zwykle, ledwo się skończyły przed zaplanowanym konkursem, także no było wiadomo, że dzisiaj rywalizacja w skokach w Lahti to dosyć ryzykowne przedsięwzięcie i dla sędziów, i dla skoczków.
Też trochę dłuższe niż zwykle. Dobrze, Kuba, wszyscy byliśmy trochę sfrustrowani tym, co oglądaliśmy w kwalifikacjach i w konkursie, ale pytanie brzmi, co można było zrobić inaczej? Bo łatwo jest powiedzieć, a wszystko źle, co to za konkurs.
Odwołać można było chyba i to jedyna rzecz, no bo jeżeli już prowadzisz konkurs, no to tak jak to wyglądało, po trzy podejścia na każdego zawodnika, żeby próbować przynajmniej dać równe szanse chyba. No nie dało się, bo się nie da, no.
Alternatywą była chyba tylko odwołanie, ale wtedy też byśmy marudzili.
No, to jest tak, że nigdy nie dogodzimy każdemu, bo zazwyczaj jest tak, jak belkę dają do góry, a po co trzeba było poczekać? Za chwilę ktoś skoczy za daleko, przeskakuje skocznie, a po co to dźwigali? A trzeba było to zostawić, więc jakby zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie tam na 10 osób, dwie zadowolone, cztery stwierdzi, że to nie było znaczenia, a trzech powie, że w ogóle trzeba było to odwołać. Tutaj nie wiem, bo bardzo, bardzo trudne do przeprowadzenia zawodu, kiedy masz takie wiatry z boku, gdzie ten korytarz jest zablokowany, bo bodajże chyba jak jest 4 metry na sekundę wiatr z boku, to automatycznie się zapala czerwone światło i tutaj Borek nie ma prawa w ogóle wcisnąć, bo mu to wszystko blokuje. Więc pewnie chciano na siłę doprowadzić chociaż jedną serię, żeby skończyć. Czy to miało sens tego? Nie wiem. No były momenty
Ale tam są...
Znaczy Andy Wellingera można by zapytać na przykład.
niebezpieczne.
Graneruda.
Czy to miało sens? Graneruda.
Fettnera. No więcej jest pewnie.
<laughs> Fettnera to w kwalifikacjach.
W kwalifikacjach, tak.
<laughs>
<laughs> Niemniej jednak też warunki były, jakie były. Natomiast nie odpowiem na to pytanie, bo stwierdzimy, a dobrze, że przeprowadzono, a ktoś powie, trzeba było to odwołać, a ktoś powie, jak odwołali od razu, a czemu nie poczekali, można było godzinę przesunąć, poczekać, aż zacznie zachodzić słońce, chociaż słońce tak tam nie było i o 20 to zrobić, więc nie wiem,
My w tych dyskusjach bardzo często pomijamy dość istotny aspekt zobowiązań sponsorskich, zobowiązań telewizyjnych, także czasami mówimy o tym, a wieje, nie wieje, a można było odwołać albo nie odwołać.
Magdalena Pałasz tu jest i mnie zaczepia. Chodź tu. Chodź, pokażesz się, no bo teraz ja wyjdę na... Chodź, chodź, chodź.
Ona ma duże parcie na szkło, chciała zawsze wystąpić w tym programie.
Chodź, Madziu. Madziu, chodź, teraz już...
Zawsze chciała wystąpić w tym programie.
Teraz ona zawsze chciała wystąpić w tym programie.
Ale z tym drągiem razem.
Chodź tu, Magdalena, chodź tu, chodź, chodź tu.
To jest skok o tyczce.
Chodź, chodź tu. Dlaczego ty nam przeszkadzasz, co? Ale już teraz musisz zabrać głos. A ty nie masz mikrofonu.
Nie no, skocz o tej tyczce, jak już przyszłaś, to skocz o tej tyczce.
Dobra, już idź. Bardzo przepraszamy. To miał być zupełnie poważny program o problemach skoków narciarskich. Przyszła Magdalena Pałasz, no i mamy. O czym to ja mówiłem? O zobowiązaniach?
Ale to czekaj, bo a propos komentowania, Magda miała bardzo fajny pomysł, ja się podpisuję.
No.
Tak, Igor, no współczujemy te 100 parę minut, które musiałeś komentować tak na serio, a
Ale nie, no to co zrobić, no?
Taka praca.
my byśmy po to skomentowali tak pay-per-view od 18 lat zwyż, nie gryząc się w język, co tam się dzieje.
Igor też się czasami nie gryzie.
No ale on musi, no czasami tego nie robi.
Czasami muszę ugryźć, dlatego mam tak pokancerowany ten język.
Ale zrobić ofertę playera na przyszły rok, taką only for adults.
No, z wulgaryzmami normalnie.
Tak, że jedziesz tam, no ten Borek, po co on to kontynuuje, trzeba było to zapisać. Wiesz, jakby się to sprzedało fajnie?
Widzę, że masz pomysł na siebie na
No ale to widzę, że
Nie no, to był twój pomysł, jak
przyszły sezon.
pato
ja.
<laughs> To się nazywa pato streaming, Kubuś.
streaming rządzi, tak.
Okej. Ja będę pierwszym patostreamerem Eurosportu w takim razie.
Dobrze, ale słuchajcie, Lahti to nie tylko niedziela. Lahti to cały weekend i dobrze, że była ta sobota, bo ta sobota, już nie pamiętasz?
Nie, no ja pamiętam, tylko ja nie wiem, co się tak zachwycasz tą sobotą.
Ja się zachwycam, wiesz co, bo to był jeden z fajniejszych dni w tym sezonie dla mnie, ta sobota.
No.
Oczywiście było parę fajnych dni, jak Mistrzostwo Świata Piotra Żyły i tak dalej. Bez Dawida Kubackiego, skazywani na pożarcie.
A, chodzi ci o wynik. A nie o to, że warunki były jakieś takie super szczególne.
Tak, o wynik... Nie mówię o warunkach.
Nie, to już od tego, o tym nie rozmawiamy, tak?
Nie, ja o tych warunkach w ogóle chcę mniej, bo już jestem zmęczony. Ale wynikiem sportowym...
Jeszcze weekend, wytrzymaj. <laughs>
<laughs> Wynikiem sportowym bardzo się ucieszyłem. Zobacz, na Mistrzostwach Świata startujemy z Dawidem Kubackim, najmocniejszą drużyną, zajmujemy czwarte miejsce. Tutaj skazywani na pożarcie skaczą nasi bardzo dobrze, niespodziewanie zajmują trzecie i ocierają się o drugie. To jest coś, co ja będę pamiętał z Lahti.
Na pewno super wyniki i myślę, że tamten konkurs pokazał młodszym zawodnikom, którzy weszli do tej drużyny, że to nie musi być tak, że oni czekają, że łaskawie dostąpią zaszczytu, tylko jeżeli mają ochotę w tej drużynie skakać, to proszę bardzo, jak ich będą wyniki broniły, nie ma przeszkód i że z dwoma młodszymi zawodnikami, no bo mówimy o Pawle, mówimy o Olku, no, są w stanie też zrobić wynik, no więc super, na plus to na pewno.
Kuba, to ta sobota to trochę zabija twoją teorię, bo ty jesteś piewcą teorii, że jest wielka trójka, a po tej
Tak,
Ale powiedział trochę.
trójce jest dziura.
jestem antypolakiem, tak.
A nie, tego ci nie chcę powiedzieć, chociaż o to cię podejrzewam, ale <laughs> jesteś piewcą teorii, że po tej wielkiej trójce jest wielka dziura. Tymczasem ta dziura być może i jest, ale wcale nie taka wielka, o czym przekonał nas sobotni konkurs.
Dokładnie masz rację. Jeżeli spojrzymy na takie fakty na papierze, na przykład jeżeli zobaczymy na klasyfikację Pucharu Narodów Pucharu Kontynentalnego, czyli tej Ligi B powiedzmy. Do tego się oczywiście nie trzeba przywiązywać, aczkolwiek jednak mamy Norwegów, mamy Austriaków, mamy Niemców, mamy Słoweńców, my na piątym miejscu. Jak popatrzymy na FIS Cup, trzecią ligę, na klasyfikację Pucharu Narodów, czyli znowu wszystkie nacje się tam liczą, mamy Austriaków, mamy Niemców, mamy Słoweńców, my na czwartym miejscu. Tylko dlatego, że Norwegowie FIS Cupy sobie odpuszczają, byliby pewnie przed nami. Jak zobaczymy sobie na liczbę, chociażby w samym FIS Cupie, ile Austriaków punktowało, to było powyżej 30. Słoweńców 22, Niemców chyba 19, Polaków 15. Choć zmierzam do tego, że mamy na pewno mniejszą liczbę zawodników, jak chodzi o zaplecze, aczkolwiek ci, co są, naprawdę to jest potencjał na bardzo fajny wynik.
No jak popatrzymy na Mistrzostwa Świata Juniorów tegoroczne, to Niemców tam nie było.
Marcin Wróbel, Wiktor Szozda, Jasiek Habdas, Kacper Tomasiak.
Znaczy byli, ale w charakterze raczej statystów.
Statystów.
Tak, więc chodzi mi o to, że na pewno patrząc globalnie na zaplecze Norwegów, czy na zaplecze na przykład Austriaków, to my jesteśmy ubożsi. Natomiast tych, co mamy, tych, co wymieniłem, Klimka Joniaka, tam jeszcze można dodać paru naprawdę młodych zawodników, Łukasz Łukaszczyk i tak dalej, którzy mają papiery na skakanie i teraz trzeba bardzo mądrze nimi zarządzać, żeby faktycznie oni płynnie przechodzili z tego poziomu FIS Cupu do Kontynentala, potem półeczkę wyżej do Pucharu Świata, przechodzili kwalifikacje, potem dopiero top 30, no bo to raczej nie da się tak od razu wyjść z buta, albo da się, tylko potem się szybko wypada. Więc mamy potencjał, mamy bardzo dobrych zawodników, pewnie mniej niż inne nacje, aczkolwiek to nie jest tak, że nie mamy przyszłości. Przyszłość mamy, tylko o tych zawodników naprawdę musimy zadbać i jesteśmy w stanie za parę lat mieć naprawdę bardzo fajną drużynę.
Zobacz, jak zgrabnie uciekł od pytania, które zadałeś i wsiadł na swojego ulubionego konia i pogalopował.
<laughs> Dokładnie.
Ale jak to?
Ty jesteś w ogóle...
Nie, no zadałeś pytanie, czy jest czarna dziura? Nie, nie ma czarnej dziury.
A, okej.
No.
No to nie można było tak od razu jednym zdaniem.
I co? I co?
Ale ty jesteś w ogóle, wiesz co, królem zaplecza. Ty zawsze myślisz o tym, co się będzie działo za parę... Ja nie chcę teraz krytykować, wręcz chwalić.
<laughs> Magazynier znaczy.
Taki magazynier, trochę taki magazynier, bo wiesz co, większość opinii publicznej płynie na fali tak zwanej. To znaczy, dzisiaj Żyła zostaje mistrzem świata na normalnej skoczni, wszyscy płyniemy z nim, super jest z polskimi skokami. A ty już wtedy, kiedy oni dopiero otworzyli szampany, mówisz, ale w FIS Cupie Niemcy mają o jednego więcej.
Tak, a ty mnie wtedy, a po co to mówisz? Ludzie chcą słuchać o sukcesach. No i...
Dokładnie, płyńmy na fali.
Więc ja uważam, że mamy absolutnie jasną przyszłość polskich skoków.
O.
Nikt nas nie detronizuje.
O.
To chciałeś...
No bo nie ma chyba skąd, no ale dobra, mniejsza o to.
<laughs> No, dlatego no.
Trudno. <laughs> Widzę, że Igor wziął twoją stronę.
Nie, naprawdę na pewno nie jest aż tak bardzo kolorowo, natomiast mówię, patrząc na to, co mamy, to mamy fajnych zawodników i tutaj trzeba w nich zainwestować, dać trochę więcej też czasu, cierpliwości, nie pchać ich na głęboką wodę, aczkolwiek wyobraźcie sobie, jestem w stanie wyobrazić sobie, Piotrek Żyła, lat 48, z taką brodą i jeszcze broni tam czwarty raz tytułu mistrza świata. Sam powiedział, dopóki będę chciał, będę zdrowy, to czemu od razu skreślać tych starszych? Dopóki mi się chce, to niech skaczą.
Nie skreślamy absolutnie. Porozmawiajmy, panowie, o Planicy, bo to jest wielkie święto skoków narciarskich. Pierwsze pytanie brzmi, o co my się tam bijemy?
W sensie, jaka jest stawka? Bo ja jestem zwolennikiem teorii, jak jest stawka, to jest widowisko, jak nie ma stawki, to widowisko jest takie pozbawione emocji.
No każdy walczy o swoje po prostu. W związku z tym stawki jako drużyna, jako reprezentacja już nie ma żadnej. Na podium Pucharu Narodów nie wejdziemy, bo nie ma jak.
Niemcy nas nie złapią z tego piątego miejsca.
Niemcy nas nie złapią, bo nie ma jak. Tym bardziej, że skaczą raczej słabawo i to, że dzisiaj Geiger wskoczył na podium, to aberracja systemu liczenia pomiaru wiatru, a nie dlatego, że jest taki dobry, bo ledwo, ledwo wlazł, no nie, no powiedzmy aż tak zły nie jest, żeby nie wejść do konkursu, ale też nie jest taki super, żeby lądować na podium.
Mhm. Ledwo przebrnął kwalifikacje.
W tej chwili przynajmniej.
Mhm.
Coraz bardziej, o czym mówiłem w transmisji, zaczyna mi przypominać brata Kuby.
Macieja.
Z trudnego momentu, kiedy Maćka przekręcało dosyć mocno w powietrzu w prawo. Jeszcze z Geigerem tak się nie dzieje, ale też zaczyna po wyjściu z progu jakoś tak falować i się przekrzywiać. Dzisiaj mu się ufarciło straszliwie, że go wiatr tak pociągnął, że się zdążył wyprostować, jeszcze wylądować za rozmiarem. A mniejsza o to. Jakby drużynowo już zostało to wszystko poustawiane. Indywidualnie, jeśli chodzi o lokaty w Pucharze Świata, raczej też.
Mhm.
Bo to, czy Piotr będzie lokatę wyżej, czy niżej, czy Kamil lokatę wyżej, czy niżej, pewnie z ich punktu widzenia fajnie być wyżej.
Mhm.
Natomiast to nie są też miejsca na podium.
Tak.
Natomiast indywidualnie są dwa konkursy do ogrania. Jest drużynowo konkurs do ogrania. Za każdym razem wynik, czy to drużynowy, czy indywidualny, buduje zawodników, daje im pewność siebie i daje motor, bodziec jakiś do pracy na przyszły sezon. Dla Olka Zniszczoła, dla Pawła.
No, jestem bardziej, kto pojedzie do Planicy.
Niewątpliwie takim konkursem, który ich buduje, był ten wczorajszy, drużynowy i dzisiejszy indywidualny. No i ciekawe,
Właśnie.
To inaczej, kto pojedzie?
kto pojedzie.
Ja teraz zadam pytanie, mogę? Michale, jak kręcimy ten...
No ty pojedziesz na przykład.
O, będę. Ale nie skoczę.
Kto powie? <laughs> Wiesz,
Kto pojedzie twoim zdaniem? Jest, przypominam, niedziela od razu po konkursie. Nie znamy jeszcze decyzji trenera.
I od razu po konkursie, nie znamy decyzji, możemy wysłać tam 6 skoczków, czyli z tej szóstki, która była w Lahti, ja bym wysłał piątkę i wymieniłbym Pilcha na Stękałę po prostu.
Kogo byś wysłał ty? Czyli Stoch, Żyła, Habdas, Zniszczoł, Wąsek i szósty Stękała.
Stoch, Żyła, Habdas, Zniszczoł, Wąsek i Stękała. No. Chociaż Habdas w wywiadzie w Eurosporcie mówił o tym, że on nie wie, bo no, ma świadomość, że nigdy na takiej skoczni nie był i on by się...
No słyszę.
I wiecie, co powiedział?
No ale kiedyś musi być ten pierwszy raz, no przecież no.
Tak, ale co ciekawe, bo Krzysztof Biegun mówił, że Habdas to jest taki, niczego się nie boi, skacze po sufitach na sali gimnastycznej i tak dalej, a on powiedział w wywiadzie, że on jakby tam stanął u góry na skoczni w Planicy, na tej mamucie, to on by się przestraszył, on by się bał. To jest trochę...
No ale to każdy przecież chyba normalny człowiek po pierwsze by tak miał.
Pytanie, czy skoczkowie są normalni?
Ja wiem. To odwieczne pytanie, ale nie bierz tego do siebie. <laughs> Ale to przecież każdy z zawodników przyznaje, że jak pierwszy raz siadają na tej skoczni, patrzą w dół, no to jest coś
Ale to
Mhm.
nawet chyba Tomasz Trumbiser w trakcie tego sezonu gdzieś tam też wiało i sam powiedział, uwierzcie mi, że jeżeli zawodnik mówi, że nie czuje lęku, to kłamie.
takiego, że ich lekko tam hamuje. Też mówił, że każdego, że się nie boi. Tak, no więc...
To jest normalne, aczkolwiek skoczkowie nie są normalni, bo nie mogą być, to prawda.
A ten po prostu wziął i się przyznał, jeszcze jest młody, wiesz, i mówi to, co myśli.
Tak, jeszcze dał się wypuścić Kacprowi Merkowi.
No to... No tak, ale obrośnie w piórka, a potem zacznie odpowiadać jak cała reszta.
Ale dobrze, że mówi to sobie. Później zaczniemy.
Tak.
Zadecyduje dyspozycja dnia, ble, ble, ble.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, czyli co? Ja powiedziałem moją szóstkę. Jaka jest wasza szóstka?
Myślę, że zbliżona.
Zbliżona. Kubuś, kogoś coś byś wymyślił? Pilcha byś tam puścił, czy nie puścił?
<laughs> Miałem okazję tak zakulisowo rozmawiać z Andrzejem Stękałą, tak przypadkowo się jakoś tam coś, telefon mi podłożył, patrzę, Andrzej Stękała w Dżaniszu siedział.
Mhm. Mhm.
I ja mówię, to co, koniec sezonu? On mówi, nie. A ja mówię, a dlaczego? W ogóle nie skojarzę faktu. Mówi, no, że jest szansa, tak? Więc tutaj zakładam, że faktycznie Andrzej czeka w blokach startowych i Vikersund pokazał, że potrafi latać.
Mhm.
To nie był dla niego perfekcyjny weekend, aczkolwiek te szczególnie pierwsze skoki były naprawdę fajne.
Mhm. Były niezłe, tak.
Patrząc na to, jak tutaj Tomek skoczył, no to nie sądzę, żeby dostał szansę, szczególnie, że miał już szansę jechać na Kulm, tak?
Mhm.
To było Kulm, gdzie w ostatniej chwili okazało się, że jednak nie, więc myślę, że Andrzej pojedzie i trzymam za to kciuki.
Chyba tak, tak. A Jakub Wolny?
No i trzymamy kciuki.
Jakub Wolny skończył sezon waszym zdaniem? Bo zawsze się mówiło, o Jakub Wolny duże, duże mamucie skocznie lubi.
No właśnie, jeszcze Kuba. Pytanie, czy zdrowy, czy niezdrowy?
No ale ostatnio miał problem zdrowotny i to jest podstawowe pytanie,
On miał taki problem zdrowotny miał, tak? Mhm.
Czyli ja bym powiedział tak, jeżeli Jasiek siada trener z Jaśkiem po zawodach, mówi, chcesz, zabieram cię.
czy Kuba już... Aha.
Ale to w twoich oczach ma być pewność i ogień, że tam pokażesz 100%. Jeżeli to ma być na zasadzie pojadę, ale no zobaczę, no to wtedy nie.
Mhm.
Jeżeli Kuba Wolny jest zdrowy, bo tego też nie mam informacji, bo wiemy, że został wycofany i tak dalej, jest jeszcze w treningu takim, że jest fit, no to pewnie Kuba by pojechał wtedy,
To pewnie dałby szansę Kubie, tak. No ale to tego nie wiemy i to jest oczywiście dyskusja dotycząca jednego konkursu, a właściwie jednych kwalifikacji.
ale tego nie wiemy.
Bo co do konkursu jeszcze nie mamy pewności, bo żadnemu z wymienionych nie grozi start w niedzielę.
No tak, bo...
I wydaje mi się, że żadnemu z nich nie grozi start w sobotę.
Może tak być. Proszę Państwa, o wszystkim będziemy informować na bieżąco na antenach Eurosportu, w naszych kanałach, w social mediach, no wszędzie. Bardzo dziękujemy za dziś. Jakub Kot.
No to co, z Planicy robimy ostatnie zimne dranie, czy nie? Bo nie wiem, czy ja mam żegnać, czy nie żegnać.
Ty lecisz do Planicy, a ty lecisz?
No ale czy...
Tak.
My z Igorem zostajemy.
To połączcie się ze mną na ostatni odcinek Zimnych Dranie, czy nie?
Nie, poradzimy sobie z ciebie.
Do widzenia!
<laughs> Igor Błachut, Michał Korościel, kłaniamy się, do zobaczenia.
Dziękuję.